Dzień dobry, witam Was dzisiaj z Berlina, gdzie będę robił zadanie polegające na rozegraniu bitwy na pierwszym lub drugim miejscu. Jest to łatwe zadanie, pod warunkiem, że uda się nagrać dobry mecz, tak żeby to pierwsze, drugie miejsce w teamie zająć. Układ na tej mapie jest taki, że środkowa część jest zasłonięta przez nasypy, tak z jednej, jak i z drugiej strony. Żeby się tu dostać, trzeba objechać te nasypy i problem polega na tym, że wtedy się wystawiamy na ostrzał pojazdów z prawej i z lewej strony. Jest to dość niewygodna gra, zwłaszcza tak jak ja jadę górą, żeby się dostać na środkowy punkt, na punkt B, wygodniej jest jechać kanałem, jest bezpieczniej. No ja wybrałem inną grę, jadę sobie, tak jak powiedziałem, górą. Jest to niebezpieczny wybór, no bo w każdej chwili można od kogoś tego strzała wyłapać, ale jak na razie mi się udaje. Od strony punktu C jestem w tej chwili zasłonięty, na punkcie A jest dwóch naszych, więc oni angażują tam czerwonych, o ile, o ile jacyś są, także jestem bezpieczny. Dojechałem na punkt B, mam tutaj przed sobą T trzydzieści cztery pięćdziesiąt siedem, dojeżdża jeszcze P Z cztery H. Teciakowi udało się włożyć krytyka, tylko ładowniczy, ale zawsze coś. Po przeładowaniu rozwaliłem P Z. No i próbuję się dobrać do tego teciaka. Kompletnie nie zauważyłem, że na dole w kanale jest jeszcze jeden czerwony. Teraz dopiero zauważyłem go na minimapie. Na szczęście drużynowi go zlikwidowali. Ja zlikwidowałem teciaka i możemy się zająć przejmowaniem punktu, żeby mieć przewagę nad czerwonymi. Na drużynowy sobie wjechał na punkt, to niech go przejmuje. Co prawda ja potrzebuję punktów do lokaty swojej, no ale nie chce mi się stać i czekać na przejęcie. Tu jak było widać, przeskoczyli przez nasyp na środku dwaj czerwoni.
Po co oni to zrobili? Tam jest głęboko, łatwo jest się utopić niskim pojazdem. Co prawda przy samych brzegach można jechać, no ale niewiele więcej się tam w tej sytuacji zrobi, dlatego że no trzeba się pokazać w tym wypadku nam. Ja wyjechałem na górę, zniszczony tygrys na punkcie C. Te bunkry, które stoją przede mną, dają mi całkiem niezłą ochronę. Tutaj przejechał następny czerwony. Za Reichstag udaje, yy, jedzie V K trzydzieści zero dwa. W ostatniej chwili po przeładowaniu udało mi się do niego strzelić, ale tylko za krytyka. Tam jest, miał zniszczony silnik, stoi, ale wtoczył się za narożnik Reichstagu i niestety ja już do niego nie strzelę. A tutaj stoi I S jeden. Pierwszy strzał taki ani w wieżę, ani w garnek. Dopiero po poprawce już czyste trafienie bierze za fraga. Okazuje się, że nikt z naszych nie chce przejąć punktu B, więc jest równowaga. Nikt nie traci, nikt nie zyskuje. A tu jedzie P Z trzydzieści osiem. Dobrze to widziałem? Chyba tak. Dostałem strzała w pierścień. Oczywiście trzeba włączyć naprawy. No tak, P Z trzydzieści osiem T. Co on tutaj chciał zrobić? Nie wiem. Punkt C jest przez nich przejęty, a on z tą swoją rurką to sobie może w uchu pogrzebać, a nie strzelać fragi. Pantera D pokazała bok, strzał w kółko. Pantera zniszczona. W końcu przejęliśmy środkowego kapa, a mi nie pozostaje nic innego, jak już jechać na ich część mapy. Przede mną jest M trzydzieści sześć. Łatwy cel. Udało się namierzyć czerwone, czy zielone, więc nie było problemu, żeby go zniszczyć. Jest tu jeszcze jeden średniak, a po lewej stronie, z drugiej strony tego jeziorka jest S U osiemdziesiąt pięć. Myślałem, że on będzie jechał dalej. Strzeliłem z wyprzedzeniem, a S U się zatrzymało. Nie będę się z nim teraz strzelał, dlatego że tutaj mam P Z cztery H. Odbity jej strzał i ściągnięta gąsienica. No niestety dla mnie w tej chwili kadłub P Z jest schowany, a P Z niszczy mi działo. Muszę je naprawić.
Jestem, kadłub mam dobrze skontowany. Niestety wieżę muszę chronić, też łapać jakieś inne kąty, tak żeby P Z się nie wbiła. Zdążyłem zrobić naprawy i zlikwidowałem P Z. No i tutaj jest T S U osiemdziesiąt pięć. Strzela do naszego. No kolego, jak nie będziesz mi zasłaniał, to ci pomogę. Pierwszy strzał poszedł po jarzmie. S U podjeżdża bliżej, ale w tym wypadku już udało się ją, tą, tego niszczyciela zniszczyć. Mam tutaj Stridswagena, nie mam podświetlenia sylwetki. Trochę na czuja strzał. Na respie jest M sześć A jeden. W ostatniej chwili oddany strzał, udało się M sześć zatrzymać. Przeładowanie i już w strzał w magazyn. Zrobiony trzynasty frag. Jest jeszcze niszczyciel poza moim zasięgiem, a przede mną jest pelotka, tylko że bitwy już nie ma. Strzał tylko za y, uszkodzonych, y, zlikwidowanych załogantów. Bitwa skończona, dwa żółte medale zdobyte. Całkiem przyjemnie rozegrana ta bitwa. No i pierwsze miejsce w drużynie do zadania. Pierwszy, pierwsza część zaliczona. I z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!